Chris Jenkins szedł powoli ulicą w kierunku mostu. Celowo zostawił samochód na parkingu, aby przejść się i trochę pomyśleć. Dusza faceta była zraniona, bo w jego życiu osobistym panował kompletny bałagan. Od dwóch lat mieszkał sam i codziennie wracał do pustego domu. Chris był zdenerwowany, że nikt tam na niego nie czekał i nie spotykał się z nim po pracy. On sam był winien temu, co się stało. Starając się osiągnąć sukces w biznesie, całkowicie zapomniał o innych rzeczach. Pieniądze i władza zwykle nie stają się kluczem do szczęścia, także w życiu rodzinnym, a przykład Chrisa nie był tutaj wyjątkiem. Dwa lata wcześniej rozstał się ze swoją dziewczyną Emmą, z którą był w związku przez kilka miesięcy. Młody biznesmen nie rozumiał, co dokładnie spowodowało rozpad tej relacji. Czy to wieczne obciążenie Chrisa pracą, czy też błędy młodości spowodowane bezpodstawną zazdrością z jego strony. Cokolwiek to było, jedna rzecz wydawała się jasna. Po serii drobnych kłótni i skandali Emma spakowała się i wróciła do rodzinnego miasta w północnym Maine. Po części ich rozstanie ułatwili rodzice Chrisa, którzy uważali, że ich syn potrzebuje zupełnie innej narzeczonej niż kelnerka z przydrożnej kawiarni. Dopiero po kilku miesiącach młody biznesmen zdał sobie sprawę, że popełnił najgorszy błąd w życiu. Tak się złożyło, że to z Emmą Chris czuł się naprawdę szczęśliwy. Z nikim innym nie mógł znaleźć spokoju ducha i komfortu, które tak łatwo odpuścił przed kilkoma miesiącami. Oczywiście Chris próbował przeprosić Emmę, ale bez względu na to, ile razy dzwonił do niej biznesmen, obojętny głos operatora komórkowego poinformował go, że abonent znajduje się poza zasięgiem sieci. Chris nie znał dokładnego adresu swojej byłej dziewczyny, a służby nie mogły mu w tym pomóc. Od rozstania minęły dwa lata, po których młody biznesmen wciąż nie mógł się przyzwyczaić do myśli o ich rozstaniu. W tym czasie Chris znacznie umocnił swoją pozycję w biznesie, ale w życiu osobistym nadal pozostawał nieszczęśliwy. W większości przypadków potencjalne wybranki widziały w nim tylko bogatego faceta, który mógłby zapewnić im wszystko, czego potrzebowały do końca życia. Po raz kolejny wspominając swoją przeszłość, Chris szedł teraz ulicą i nawet nie zauważył, jak znalazł się przy barierce miejskiego mostu. Młody biznesmen spojrzał w dół, poczuł w sercu dziwne uczucie, które nakłaniało go do skoku i zanurzenia się w zimnych wodach majestatycznej rzeki Hudson.
Próbując odpędzić tę obsesyjną wizję, Chris przetarł oczy i mocniej chwycił poręcz mostu. W tym momencie nagle zauważył coś dziwnego. Patrząc w lewo, Chris ku swemu wielkiemu zdumieniu ujrzał tam dziewczynę z rocznym dzieckiem na rękach. Patrzyła na błękitną przestrzeń wody poniżej oczami pełnymi łez i niewysłowionego żalu. Na widok nieznajomej z dzieckiem Chris doznał uderzenia wielu emocji naraz. Z jednej strony chciał podejść i rozpocząć rozmowę z dziewczyną, a z drugiej strony bał się wydać zbyt natrętny czy też nietaktowny. Na szczęście rozwaga zwyciężyła i podchodząc bliżej, Chris grzecznie zapytał. Dobry wieczór. Czy mogę w czymś pomóc? Nieznajoma spojrzała na Chrisa, po czym pokręciła przecząco głową. Młody biznesmen już wiedział, że z pewnością pomoże tej dziewczynie, która najwyraźniej znalazła się w trudnej sytuacji. Chris podszedł bliżej i ostrożnie, biorąc ją za rękę, spieszył się, by zabrać ją z tego niebezpiecznego miejsca. Dziewczyna praktycznie się nie opierała i ze smutnym spojrzeniem posłusznie podążyła za swoim nowym znajomym. Chris nie wiedział, czego szukała w błękicie rzeki i co zamierzała dalej zrobić. Nie zamierzał też czekać na to, co mogło być nieodwracalne w skutkach i dlatego postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Jak się okazało nieco później, nieznajoma miała na imię Sara, a jej roczne dziecko to Liam. Ze słów dziewczyny wynikało, że miała nadzieję rozpocząć nowe życie w Nowym Jorku. Słysząc to, Chris ze współczuciem pokręcił głową. Wiedział, że nie każdy wytrzyma szaleńcze tempo życia w metropolii, dlatego z roku na rok przybywa rozczarowanych poszukiwaczy rajskiego życia. Moja Emma też była taką naiwną dziewczyną z prowincji. Ale gdzie jest teraz? Pomyślał Chris. Widząc, że młody biznesmen to miły człowiek, Sara wyraźnie się ożywiła i podzieliła z nim swoimi problemami. O siebie dziewczyna prawie się nie martwiła, ale przede wszystkim myślała o swoim Liamie. Głównym problemem dla Sary był brak pieniędzy na jedzenie czy pieluchy. Dowiedziawszy się o tym, Chris najpierw zabrał młodą matkę do najbliższego supermarketu, aby mogła kupić wszystko, czego potrzebowała. Nie martw się, zaopiekuję się Liamem, albo jeśli chcesz, możemy iść z tobą do sklepu, dodał biznesmen, zauważając zmartwiony wzrok dziewczyny. Dziękuję, jestem ci bardzo wdzięczna, szepnęła zawstydzona Sara. W odpowiedzi Chris uśmiechnął się i pokazał jej uniesiony kciuk do góry. Dla niego cała ta sytuacja była czymś w rodzaju gry, dającej możliwość ucieczki od problemów i depresji.
Nie mając ograniczeń finansowych, Chris poprosił Sarę, aby wzięła wszystko, czego potrzebowała, ona i jej synek. Biorąc Liama w ramiona, biznesmen podążył za dziewczyną i pomógł jej w zakupach. Zadowolone oczy Sary świadczyły o tym, że dawno nie miała takich możliwości. W pewnym momencie Chris nawet przyłapał się na tym, że pomoc innemu człowiekowi w trudnej sytuacji sprawia mu radość. Podejrzewając, że najprawdopodobniej Sara nie ma gdzie mieszkać, biznesmen zaprosił dziewczynę z dzieckiem do siebie. Czy to dobry pomysł? Ty pewnie… zaczęła młoda matka. Nie, nie jestem żonaty. Dlatego możesz korzystać z mojego domu jak i kiedy tylko chcesz, odpowiedział z uśmiechem biznesmen. Przez cały ten czas Chris miał wrażenie, że gdzieś już tę dziewczynę widział. Biorąc za prawdziwą historię dziewczyny, była ona w Nowym Jorku po raz pierwszy. Starając się o tym nie myśleć, Chris zabrał Sarę i Liama do swojego domu. Nie trzeba chyba dodawać, jak bardzo dziewczyna była zaskoczona doskonałymi warunkami, w jakich żył młody biznesmen. Sara widziała taki luksus tylko w hollywoodzkich filmach, które zawsze przyciągały ją swoją magią i zwrotami akcji. Przygotuję osobny pokój dla ciebie i Liama. Jeśli chcesz, możesz skorzystać z pokoju dziecinnego. Nawiasem mówiąc, mam tam elektroniczną nianię, rzucił Chris. Biznesmen chciał pozytywnie zaskoczyć dziewczynę, która czuła się jak w pałacu bajkowego księcia. Gdy właściciel domu był zajęty w kuchni, Sara nakarmiła dziecko i położyła je w łóżku. Dziewczyna wydawała się zaskoczona tym, że w posiadłości Chrisa wszystko było przemyślane w taki sposób, by nie zabrakło niczego do szczęśliwego, rodzinnego życia. Hej, gdzie jesteś? Nie możesz przecież iść spać głodna! Krzyknął biznesmen. Po przygotowaniu szybkiego obiadu Chris podał jajka z bekonem, a potem postawił na stole deser jogurtowy kupiony w markecie. Dziękuję. Chyba zaraz pęknę, bo dawno tyle nie jadłam, gładząc swój brzuch zauważyła Sara. Chris uśmiechnął się i życząc jej dobrej nocy, poszedł do sypialni. Po raz pierwszy od dwóch lat biznesmen nie odczuwał samotności i czuł się potrzebny. Następnego ranka mężczyzna wstał wcześniej niż zwykle i zrobił śniadanie składające się z tostów i ciepłego mleka słodzonego miodem. Przeciągając się, Sara wstała z łóżka i podeszła do lustra wiszącego na ścianie. Ostatniej nocy poszła spać po ciemku i nie miała czasu na rozejrzenie się po pokoju. Oprócz tego, że był pięknie umeblowany, jego ściany obfitowały w obrazy i zdjęcia mało znanych artystów, których Chris szczególnie lubił. Otwierając usta w podziwie, Sara zaczęła przyglądać się dziełom w złoconych ramach. Nagle wzrok dziewczyny zatrzymał się na jednej z fotografii, której rama była wyjątkowo czarna, niczym smoła. Przedstawiał uśmiechniętą dziewczynkę trzymającą bukiet róż.
Jejku, to niemożliwe, szepnęła Sara i blednąc zakryła twarz dłońmi. Z obrazu patrzyła na nią jej siostra, Emma. Łzy spłynęły po twarzy Sary i nie przynosząc jej ulgi, paliły policzki. W tym momencie do pokoju zajrzał Chris. Sara, co ci jest? Dobrze się czujesz? Zapytał z niepokojem młody biznesmen. Tłumiony szloch Sary był jedyną odpowiedzią. Dopiero gdy Chris podszedł bliżej, zdał sobie sprawę, że winne wszystkiemu musi być zdjęcie, z którego patrzyła jego była ukochana. Znałaś Emmę? Tak cicho jak to możliwe, spytał biznesmen. Sara spojrzała na niego oczami pełnymi łez i powiedziała. Oczywiście, Emma to moja starsza siostra, a Liam to jej syn. Chris był w szoku. Przeszłość i teraźniejszość splotły się w jedną nić, która napełniła jego duszę nieznośnym bólem. Dopiero teraz Chris zrozumiał powód, dla którego twarz dziewczyny wydawała mu się znajoma. Właściwie przez cały ten czas przebywał z siostrą Emmy i nawet o tym nie wiedział. Najbardziej szokująca wiadomość czekała Chrisa po chwili, kiedy dowiedział się, że Emma zmarła rok wcześniej podczas trudnego porodu. Nie mogłam pozwolić, żeby syn mojej siostry trafił do domu dziecka. Nasza mama zmarła dziesięć lat temu i mieszkałyśmy z ojczymem, dodała Sara ze łzami w oczach. Ja nawet nie wiedziałem, że Emma miała siostrę. Nigdy mi o tobie nie powiedziała, wykrzyknął Chris, drżąc z emocji. Historia Sary wydawała się biznesmenowi tak zaskakująca, że z trudem mógł opanować emocje. Z relacji dziewczyny wynikało, że Emma zawsze była skryta i nigdy nie opowiadała młodszej siostrze o swoim życiu w Nowym Jorku. Dopiero po powrocie do rodzinnego miasta dziewczyna dowiedziała się, że jest w ciąży. Zostawił ją narzeczony. Emma była wtedy załamana, a potem urodziła piękne dziecko i sama zmarła w trakcie krwotoku wewnętrznego, mówiła Sara przez łzy. Po jej słowach Chris poczuł się okropnie. W końcu to on był mężczyzną, który z własnej głupoty zerwał z ukochaną dziewczyną ze względu na rodziców. Chris podszedł bliżej i przezwyciężywszy wewnętrzną nieśmiałość, ukląkł przed Sarą. Dziewczyna nie od razu zrozumiała, o co chodziło i zdziwiona natychmiast przestała płakać. Chris mówił i mówił, opowiadając jej wszystko bez owijania w bawełnę. Słowa płynęły z jego ust niczym ulewa, która przynosiła ukojenie jego udręczonej duszy. Sara czuła, że Chris mówił szczerze, a w każdym jego słowie dało się wyczuć nuty spóźnionej skruchy. Oczywiście dziewczyna nie miała do niego urazy, wybaczyła mu błędy przeszłości, zwłaszcza że Emmie i tak nie wróciłoby to życia.
Podążając za marzeniami, Sara, podobnie jak jej siostra, udała się do wielkiego miasta, które wydawało jej się niebiańską przystanią dla spełnienia wszystkich nadziei i pragnień. W myślach prosząc Emmę o przebaczenie, Chris podszedł do Sary i objął ją ramieniem. O nic się nie martw, dobrze? Zrobię wszystko, abyście ty i Liam mieli wszystko. Mieszkajcie w tym domu tak długo, jak potrzebujecie, a jeśli chcecie, to zostawię wam go na zawsze, powiedział Chris. Sara otarła oczy chusteczką i podziękowała mu za pomoc. Nieświadomie te zdarzenia połączyły tę dwójkę ludzi. Przebywając w domu Chrisa początkowo przez tydzień, Sara została już tam na zawsze. Zdając sobie sprawę, że mały Liam potrzebuje ojca, dziewczyna pozwoliła pełnić tę rolę właśnie Chrisowi. Na początku był to dyskretny układ dwojga przyjaciół, którzy po prostu opiekowali się rosnącym dzieckiem i nie myśleli o wspólnej przyszłości. Potem, czując rosnącą z każdą minutą wzajemną sympatię, Chris i Sara postanowili związać się bardziej i stanąć na ślubnym kobiercu. Zgodnie z tradycją, nowożeńcy wymienili się nie tylko obrączkami, ale także złożyli przysięgę wierności, która stała się bazą ich małżeństwa. Biorąc pannę młodą za rękę, Chris spojrzał w niebo i w myślach podziękował za to, że otrzymał prawdziwe, rodzinne szczęście.